No wali mnie czarnu... Ty czarnuszko z mikrofonem, zwala mi z ekranu, jak chcę grać.
Jeszcze to mam nagrane.
Czemu ona ma... Czemu ona ma, kurde, cycek u chłopa?
Czekaj, o, o.
Czekaj, to jest facet! To nie jest kobieta!
Czekaj, o czym ty gadasz?
A mission! No dalej, zwalaj mi geju z ekranu! Let me play! Why did you redeem it? Why did you redeem it?
O Boże, o Boże, o Boże, o,
Ten się tam dusi. Dź- Dźwięki tłumionego knura.
o Boże.
Ło, Magawata, czemu jestem automatycznie czarny?
Wycho- w, klikasz na tego, to będzie u ciebie trójkąt i wtedy ty masz tego.
Czekaj!
Znajomi.
Czekaj, bo ja buduję potwora!
<laughs> A, ty jesteś ty, Warturn!
Tak! Znaczy ja robię awatara!
Poczekaj, ty tutaj ekran.
Jak ty go zaczniesz, to się posrasz!
Discord. <laughs> Co to jest? Co to jest za potwór?
Absolute cinema!
<laughs> Takie, takie, czekaj. No, cześć maleńka. <laughs>
Cześć maleńka. Nadchylenie czoła! O?
O.
Scooby-Doo, A build. To jest makijaż?
Pierwsze minuty odcinka.
Eyeliner. Cześć maleńki.
Boże.
Dobra, może być, gdzie ja to mogę potwierdzić?
Ale tak wygląda moja postać.
Wyobraź sobie, że o północy biegnie do ciebie ta monst te monstrum.
Ja ci muszę pokazać mój ekran. Przecież to jest piękniejsze niż to twoje.
Goofy Alex.
Ja spierdalam.
Poczekaj.
Coś ty znalazł.
Nie, czekaj, gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł?
Czemu ty jakiś B T S zebrało? Czemu ty jesteś zbudowany jak klepsydra?
<laughs> Ja czemu by nie?
Masz... <laughs> Jaki knypek!
Nie.
Mhm.
Jestem Ryu. Jestem aseksualny.
Dostaniesz po ryju. Do you want a me-shaped chair?
O kur... O! O! Hej! Oj! O! No! Chodź tu! Jej!
O! Chińskie tango!
Too slow, too weak, too inefficient.
O kur...
O! A. Wow, latałem!
Okej. Wygrałeś.
I'm homosexual.
Dobra. Lecę nim.
<laughs>
<laughs> Polecę nim, a co?
I'm homosexual. Show me everything you have.
You are wrong husband!
No! The chick is mine!
You are wrong husband! Femboys are better than tomboys.
Au. Boy! Jej!
I don't have a lot of H P, brother! No! No! Wow, mogę latać! Aj, zapomniałem, kolory mi się pomyliły!
Ha! Ha! Ha!
Myślałem, że jestem czerwony!
Aha! Serio?
No!
Chłopco myślał, że jest czerwony.
Myślałem, że jestem czerwony, ale czerwony pas... W sensie wiedziałem, że ten... Wiedziałem, że twój pasek jest czerwony, ale ja myślałem, że jestem czerwonym Hagarem.
Yeah!
Ale jak się robi te ulty?
E, dół i Y plus B. Czyli u ciebie to jest trójkąt i kółko.
Kółko.
Oh shit!
<laughs> My turn now!
O!
I'm going to freaky time!
No nie, freaking time! Wiesz, na co ja czekam najbardziej?
Czas na wspólną depilację!
O!
Nie!
Jej! Walka dwóch zangierów, nie?
Nie!
Nie wierzę w to!
Do not challenge me, brother, because I am stronger.
O nie.
Uuu, boom!
O nie! Ała. No i świetnie.
Tak jest, było warto trzysta złotych wydać.
Yo, Wangman! Okay, nigga, now we're gonna show you how to play!
O! Uuu, yoga, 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 yoga. Hey, hey, hey! You monkey!
What the fuck did you say about me? What the fuck did you say about my mother?
<laughs> I'm gonna touch myself.
He's pulling his cock out!
O, yoga, yoga, yoga. Fireball! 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 Fireball!
Yoga, yoga, yoga. Fireball! Fireball!
Nie! No i wygrał, kurde.
Yoga, yoga, yoga. Na słoniu?
Na słoniu? Polecę sekenem.
Your legs do not work on me. <laughs>
Bo jestem ciekawy. O! O, to poczekaj!
Your legs do not work on me, for I am homosexual.
Your legs do not work on me, for I am homosexual. Jej!
Oh!
Czemu teraz słyszałem Coconut Sound? E, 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 no! Kurde.
Coconut nut is a very big nut.
God damn! God damn, jakby...
That's called creative energy. <laughs> Get ready for Freddy. Oh.
Nie wierzę w to. Pokonał mnie tym.
Gram tym, y, gram y, Sarumanem białym. To jest ten! To jest z tym kubkiem herbaty, co był! Ten brytyjski z tej animacji z tym cheeks.
I really wish I could be in the game again. It was a lovely time. Good heavens.
You have a lot to learn, my dear opponent. We shall engage in a battle.
O nie.
Let just me sip my cup of tea and brag about how great the Britain is. Just hand me your bottle, bottle of water
Bro.
and prepare for being destroyed in this engagement. Your power does not match my equivalent.
E.
Because I, the, because I, the great Papyrus!
Tylko nie, nie korzystałem z tego wszystkiego. Eee, chcę zobaczyć, jak to...
What's up, my monkey? Czy ja słyszałem, że on powiedział backshots? You fool! I have seventy alternative accounts! <laughs> These nuts getting ready. A bo jeszcze streama mam.
Tak.
<laughs> Zapom, dobra. Koniec streama. <laughs> Koniec sesji. Pamiętasz, jak próbowaliśmy grać na Hamachi?
<laughs>
Co ty mi dawałeś ekran z Discorda i my klikać? Ej, ja wyobraź sobie, jakie to było zabawne, gdy to zadziałało.
Fuck. Dobra, chodź tu. Bang!
Get ready for Freddy.
Jest!
Nie.
Je, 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 je! O nie! Nie! No kurde!
Time to flex. I am the sister of Hagar.
O, co? To ma być? Węgiel? Co to ma być?
Z profilowego... Zoinks? Co to ma być?
<laughs>
<laughs> Scooby! Ej, ale z profilowego tej babki ona wygląda jak Magneto.
Hmm. Hmm.
No monkey shall stand in my way. To jest siostra grubego.
No nie wierzę w to!
Puny human. <laughs> Puny banner.
Kurna. Jest! Czy...
No.
No kurna. Czekaj, co to?
Idziemy, mój księciu.
Czekaj, co? Ja, ja dalej jestem. Ja muszę go w końcu, ja muszę na tym odcinku go opanować. Nie ma szans.
Ja się pokonam każdą postacią.
<laughs> Ja się udusił.
Bestia, co oni ci zrobili? Gdzie jest Robin? Puny human.
Nie, nie.
Mówiłem ci, że można łapać w trakcie tej sekwencji.
Nie!
To jest Izygiel.
Woo! Yeah!
Kiss my ass.
Now kiss my ass, monkey.
W sensie tu są normalni po prostu jacyś taki przypadkowi ludzie, co się biją i jest kurde ten. Bestia jakaś.
Kurde, znowu nie udało się. No nie, i wygrasz to.
See ya later, elevator.
Ja będę próbował.
Kasztan gra w pik.
Ja będę dalej próbował D J-em. Jakby któregoś dnia ja, mus ja muszę go kurwa na tym odcinku wyuczyć się.
A ja gram Hondą Civic. Bo on się nazywa Honda.
<laughs> A faktycznie.
To po mnie nazwali to auto, bo jest kurde ogromne.
<laughs> Nawet widać, bo jesteś gruby.
Ej, ale walka między tym a, między ni, Hondą a Hagarem by wyglądała tak pięknie. Masa kontra rzeźba.
God damn!
<laughs> Mam Alzheimera. Czy mówiłem ci już, że mam Alzheimera?
No co? Wait, I have, I am, I don't have juice, I don't have juice!
<laughs> Get some Kool-Aid.
But it doesn't mean I can't do shit! Blah. I chuj w to.
Chciałem.
<laughs> Jest!
Nie zdążyłem!
Wąchaj moje zadki!
Znaczy bardziej <laughs> sami na mnie upadł.
No nie wierzę w to!
Yoga kropka com. O nie, tylko nie to! Anything but this! No! Yoga, yoga. Nie! O nie!
Nie!
Yes!
A dobra, jeszcze jedna runda, jeszcze jedna runda.
Ready for Freddy.
No nie wierzę w to.
Nie, to co on robi? Kurde.
Yes!
Kiedy mi tak H P spadło?
Yeah, yeah, yeah! Now I'm gonna take out of your face, bitch!
Mój tytuł moje życie.
Long on, my nigga! Dobra, akurat ja bym skończył odcinek, co?
No.
Bajo!
To był Ultimate Tiger versus Raven New Blood!
Nie, nie, akurat nie, to będzie po prostu normalny odcinek ze Street Fightera.
Wiem, tak sobie żartuję.